Witam, witam. Krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Gostkowic. Tutaj jest Muzeum Samych Swoich. Flaga amerykańska, unijna i biało-czerwona, no bo wiadomo, byli w Stanach. Także zaraz idziemy sobie zobaczyć. Tutaj popatrzmy sobie jeszcze. Tu jest wejście. No i tam napis Muzeum Sami Swoi. Ester Chęciński z Suśca do Gostkowic. O, jak tu pięknie. Dobrze.
Bo jak będzie dzwoniło, to wiesz.
No i tutaj mamy te słynne garnki na płocie.
Także warto tutaj jest przyjechać latem, bo wtedy ten ogródek tutaj z tyłu jest otwarty i jeszcze jest dodatkowa atrakcja. A my zamówiliśmy sobie pizzę i zaraz sobie ją zjemy. Sami swoi, Andrzej Mularczyk, scenariusz komedii filmowej, zespół Iluzjon, 1967 rok. No, wszystko tutaj rozpisane. Kaziuk zbliża się do płota przedzielającego oba gospodarstwa. Kargul, choć z pewnym ociąganiem, uczynił to samo, myszkując oczyma wokoło. Ano, podszedłem i co? Kaziuk powoli ściąga z głowy czapkę, a teraz czapkę zdejmę. Jaki ja to robię? No co mi to? Ja, Kargul, będę wzrokiem intonację Pawlaka.
Aha, ja Kargul bada wzrokiem intonację Pawlaka. Na okoliczność. Dobra, nie będę czytał, bo nie mam okularów, a bez okularów to takie czytanie. Oddaj, oddaj tą łyżkę, oddaj tą łyżkę. No co? No co? A to było z misia, nie? Oj. <laughs> No widzicie? Tak to kiedyś było. Łyżka na łańcuchu, talerz przykręcony śrubokrętem. Tu i nie miało prawa nic zginąć. No ponieważ tu jest pizzernia, a z tyłu jest muzeum, sami swoi, no to mamy taką pizzę. Jedna jest jaka? Farmerska, tak?
Nie.
Nie?
Chłopska, drugą połowa jest sołtysowej.
Chłopska? Aha, czyli chłopska i sołtysowa. I do tego mamy sosik czosnkowy. I to jest pizza duża. Bo mamy tak mała 24 cm, duża 32 i mega 45.